Ja pracuję ostatnio w Tykocinie i często mnie pytają nasi goście w synagodze, ilu tu jest Żydów. A ja im staram się opowiadać coś, co powiedziała mi kiedyś, dawno temu Ewa Kracowska, błogosławionej pamięci, zmarła dwa i pół roku temu, uczestniczka powstania w getcie białostockim, która ostatni raz mamę widziała na ulicy Fabrycznej dokładnie szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Miała wówczas szesnaście lat. Mamę z braciszkiem i powiedziała mamie, idę do powstania. I teraz wyobraźcie sobie, mama mówi, rób co chcesz, bo ja już więcej pomóc ci nie mogę. Kiedy Ewę spotkałem pierwszy raz w Izraelu, powiedziała mi coś, rzadko się wzruszała, ale powiedziała mi coś takiego. Ja kocham Białystok. Ja za nim tęsknię. On mi się śni po nocach. Ale kiedy przyjeżdżam, to czuję się, jakbym była na cmentarzu. Zachor i Ckor, pamięć. Księga Pamięci Żydów Białostoczyzny. To jest niebywale, no, zasobne, bogate źródło informacji o tym świecie, którego, którego niestety już nie ma. O tym, że pojawiają się, bo one istnieją zazwyczaj w języku hebrajskim, większość z nich po hebrajsku, natomiast na szczęście nasze pojawiają się coraz częściej ich tłumaczenia, księgi pamięci konkretnych miejscowości, tłumacze-, opracowane dzięki ludziom dobrej woli i tłumaczone na język polski. O tych księgach pamięci Żydów Białostoczyzny opowie Państwu doktor Mirosław Reczko.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jest to, jest to temat niezwykle bogaty i e, temat, e, który w ostatnim czasie staje się bardzo żywy na terenie właśnie, jak to podkreślił przedmówca, Białostoczyzny. Nie mówmy Podlasia, ponieważ Białostoczyzna, jak wiemy chyba doskonale, skupia w sobie zarówno Suwalszczyznę, ziemię łomżyńską i fragmenty Podlasia. I to wcale nie tak wielkie, ponieważ na południe od Buga mamy znaczną część Podlasia. I powiem szczerze, zawsze przeżywam, kiedy pani w telewizji zapowiada pogodę i mówi, że na Podlasiu będzie, mówiąc o Suwałkach. Ludzie w Suwałkach bardzo się na to burzą, ale przeżywają. Drodzy Państwo, co to są księgi pamięci? Myślę, że większość z Państwa wie, ale króciutko. Są to Tradycyjne formy pożegnania się ze swoją małą ojczyzną stosowane przez Żydów już wcześniej, ale w sposób niesamowity księgi te zaczęły owocować po drugiej wojnie światowej. Wcześniej powstało takich ksiąg dosłownie tylko kilka w przypadku miast, które Żydzi musieli opuścić na zawsze. Natomiast po wojnie, zaraz w latach czterdziestych, taki ruch rozpoczął się w Polsce i tak naprawdę do dnia dzisiejszego, ponieważ te księgi jeszcze powstają, zostało napisanych ich, nie wiemy dokładnie ile, na pewno powyżej siedmiuset. Niektórzy twierdzą, że nawet blisko tysiąca, ponieważ czasami jest trudność z, z zakwalifikowaniem danej księgi do tego gatunku. Ogromna większość z nich, co najmniej sześćset, pochodzą z terenów obecnej Rzeczpospolitej. Jeśli chodzi o województwo dawne białostockie czy dzisiejsze podlaskie, na tym terenie napisano ich około czterdziestu czterech, pięciu. I są to, króciutko, są to takie rozliczenia z przeszłości. Żydzi często mówią, że jest to taka macewa, takie upamiętnienie dla tych ludzi, którzy swoich macew się nie doczekali. Dlatego, że wiemy, że ogromna większość Żydów z tego terenu została zamordowana w takich okolicznościach, w których nie było mowy o pochówku, o tradycyjnym pochówku i postawieniu macewy. Przez wiele lat, tak jak, jak mówił tutaj przedmówca, mieliśmy do czynienia tylko z oryginałami, które były pisane głównie po hebrajsku, ale najczęściej pisane były w trzech językach. Hebrajski był głównym, wiodącym, ale jednocześnie pojawiały się części tych ksiąg w jidysz i prawie zawsze był wstęp bądź jakaś, jakaś część pisana po angielsku. Wyjątkowo niektóre z nich są napisane w jednym języku, na przykład Supraska, która była pisana stosunkowo niedawno, jest napisana w całości w języku angielskim. Spośród tych czterdziestu czterech czy pięciu ksiąg dotyczących Białostoczyzny, aż pięć dotyczy samego Białegostoku. No i tu jest wyzwanie dla naszego obecnego wczoraj głównego nauczyciela miasta, czyli prezydenta Truskolaskiego, i dla wszystkich sił, które chętnie by mu na pewno pomogły w przetłumaczeniu, myślę, że wszystkich pięciu ksiąg. Większość z nich powstała w Nowym Jorku, ale jedna powstała również w Argentynie.
Proszę Państwa, one zaczynają być tłumaczone. Na dzień dzisiejszy w całej obecnej Rzeczypospolitej przetłumaczono ich piętnaście. Zaczęło się od Ostrołęki w dwa tysiące drugim roku i Ostrołęka y, zasługuje na wspomnienie, ponieważ jest to jedyna księga, która była tłumaczona wspólnie przez Polaków i Żydów. Komitet redakcyjny żydowskiego wydania tutaj no, porozumiał się z mieszkańcami, z władzami Ostrołęki i przetłumaczono jako pierwszą w dwa tysiące drugim roku Księgę Pamięci Ostrołęki. Pozostałe czternaście były to księgi w ogromnej większości pochodzące z różnych zakątków Mazowsza. Wyjątkiem jest tu Lublin i Biłgoraj. Natomiast pozostałe miasta i miasteczka to są Sierpc, Chorzele, Żuromin, Bieżuń, Zgierz, Szczekociny, Sochaczew, Opoczno, Pruszków, Mława. I jako pierwsza, tak się składa, że ktoś ją tutaj przyniósł, w dwa tysiące siedemnastym roku przetłumaczona została Księga Pamięci Bielska Podlaskiego. Tą księgę Państwo będziecie mogli obejrzeć na tej wystawie, do której poprzednicy zachęcali. Ona tam będzie leżeć dzisiaj, kto zechce, to, to jej dotknie. Jest to rzecz, jak widzicie, bardzo obszerna. I jest to przede wszystkim dzieło, którego nie firmowały żadne organizacje, nie firmował samorząd, tylko powstało spontanicznie z pracy kilku wolontariuszy, którzy zgromadzili środki, znaleźli tłumaczy i przetłumaczyli. dwa tysiące siedemnasty rok to była czternasta księga w Polsce przetłumaczona. Przed rokiem przetłumaczona została Księga Łomżyńska. Tak naprawdę wydana była już w styczniu tego roku. Jest to dzieło jeszcze większe od Księgi Bielskiej. Ona też będzie do obejrzenia. Tomasz prosił, żeby go nie wspominać, więc nie będę wspominał jego nazwiska. Natomiast tę księgę on dzisiaj tutaj dostanie, bo na to absolutnie zasłużył. Więc jeśli Państwo ją obejrzycie, to następnie trafi ona do rąk Tomasza, nazwisko W. Proszę Państwa, w tej chwili jest, powiedziałbym, powszechny ruch na Białostoczyźnie tłumaczenia tych ksiąg. I tak Księga Pamięci Łomżyńska została wydana przez E U T N, czyli Łomżyńskie Towarzystwo Naukowe imienia Wagów. I w tej chwili to samo towarzystwo przygotowuje cztery kolejne księgi. Jedna ze Stawisk będzie wydana w najbliższych tygodniach. Ona już jest skończona, czekamy jeszcze na jedną ostatnią recenzję, która ma być w środę.
Przy księdze Stawiskowskiej chciałbym się zatrzymać na sekundę, bo jest to księga szczególna. Spośród tych ksiąg, o których tutaj wspominałem, podlaskich ksiąg, jest to pierwsza księga, gdzie opisane są rzeczy straszne, znane większości z nas, z tego, co się wydarzyło w Jedwabnem. Stawiski należą do tych miasteczek, w których w momencie, kiedy Niemcy zaatakowali Związek Sowiecki, były też zbrodnie popełniane rękoma polskimi. Książka ta będzie bardzo niedługo do nabycia. E U T N przygotowuje kolejne księgi. Przetłumaczona jest już Księga Pamięci Jedwabnego, która będzie wydana najprawdopodobniej jeszcze w tym roku. Na ostatnim etapie tłumaczenia jest Księga Pamięci Ciechanowca, największa z tych, mająca ponad tysiąc stron. W trakcie tłumaczenia przez E U T N jest też Księga Pamięci Zambrowy. Jak wczoraj Państwo, słuchając uważnie, dowiedzieliście się, przetłumaczona również jest Księga Dąbrowy Białostockiej. Co prawda nie została nigdy jeszcze wydana w formie papierowej, w formie książkowej. Natomiast jest to znowu jedna z najmniejszych objętościowo ksiąg, bo ma tylko trzydzieści pięć stron. Różnorodność, dysproporcje pomiędzy tymi księgami są często olbrzymie. Przetłumaczona jest również Księga Brańska. Człowiek, który, który doprowadził do tego, jest tu z nami, będzie niedługo występował. Pozdrawiam, Zbyszku. Nie została jednak jeszcze w formie papierowej wydana. Myślę, że, myślę, że trzeba i warto się o to postarać. Burmistrz miasta Suchowoli. Ktoś wspomniał Podlaskiego. No, Suchowola jest miastem litewskim. Na Podlasiu do końca zaborów nie była, była za granicą, tak zresztą jak Choroszcz. Pracuje nad tym osobiście burmistrz Suchowoli i wygląda na to, że prawdopodobnie do końca roku uda mu się tę księgę przetłumaczyć. Są inne miasteczka i tu muszę przyznać, że to są właśnie te miasteczka, gdzie też dochodziło do sporadycznych, ale mordów dokonywanych także przez Polaków. Takim miasteczkiem jest Goniądz.
nad Biebrzą. Tam jest w tej chwili taki ruch społeczny i mieszkańcy miasta sami dążą do tego, żeby ich Księga Pamięci została przetłumaczona i wydana. W wielu innych miejscowościach też w tej chwili dochodzi właśnie do tego fenomenu, bo ta, tak to trzeba nazwać, fenomenu tłumaczenia tych ksiąg na język polski. Jak widzicie Państwo, minęło wiele lat. Większość tych ksiąg powstała poczynając od lat czterdziestych, w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. W latach sześćdziesiątych był największy wysyp tych ksiąg. Ale niektóre powstawały w siedemdziesiątych, w osiemdziesiątych jak Supraśl, czy jak Dąbrowa Białostocka jeszcze później. Wszystkie te księgi starają się opisać wszystko, co najlepsze, wszystko, co zostało zapamiętane z okresu zwykle międzywojennego, ale też wiek dziewiętnasty, rzadziej z epok wcześniejszych. Wszystkie te księgi próbują też oddać hołd tym, którzy zginęli. Wszystkie one opisują obydwa okresy okupacji, zarówno okres sowiecki, jak okres niemiecki. I tutaj myślę, że dla ogromnej większości z nas, z Państwa, dotarcie do tych tekstów będzie czymś naprawdę odkrywczym, ponieważ bardzo nieliczni wiedzą, co tak naprawdę działo się szczególnie w tym pierwszym okresie, w okresie panowania Sowietów. I właśnie tym aspektem różnią się te księgi od ksiąg z pozostałej części Polski, ponieważ tylko my z granic obecnej Rzeczypospolitej mieliśmy ten zaszczyt goszczenia tutaj Sowietów przez prawie półtora roku. I w związku z tym los Żydów na naszych terenach był cokolwiek odmienny od tego, co działo się w pozostałej części Polski. Dlatego też one są niezmiernie ciekawe. I no, wiele aspektów tego, co jest tam opisane, jest dla nas zupełnie nowych. Chciałbym tylko zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny szczegół.
Dla wielu ludzi, nawet tych wywiezionych na Syberię, odkrycie faktu, że na Syberię wywożono również Żydów, jest czymś nowym. Spotkałem profesorów, którzy byli tym zaskoczeni, zdziwieni. Były to osoby wywiezione na Syberię jako dzieci. Co prawda moja pani profesor pamiętała, że rzeczywiście w tym, w tym transporcie, w którym ona jechała do Kazachstanu, jechała jakaś rodzina żydowska z Białegostoku. Ale na tym jej wiedza się kończyła. Okazuje się, że spośród, bo dzisiaj historycy już są zgodni, że na Syberię wywieziono około trzystu dwudziestu, mniej więcej trzystu dwudziestu tysięcy Polaków z ziem wschodnich. Spośród tych trzystu dwudziestu tysięcy co najmniej sto tysięcy stanowili Żydzi. Jest wiele innych aspektów dla nas mało znanych i szczególnie Księga Pamięci Łomży opisuje to w sposób znakomity. To jest zaangażowanie Żydów w powstanie styczniowe. My wiemy o tym, że no nie, to tylko Polacy to robili. Nieprawda. Żydzi zarówno brali udział w walkach, choć była ich liczba pewnie ograniczona, natomiast w sposób, przynajmniej w Łomży, na równi z Polakami, wspomagali to powstanie, zwłaszcza kobiety żydowskie, które przygotowywały materiały opatrunkowe, przygotowywały żywność, opiekowały się szpitalami, opiekowały się później powstańcami. Z tego powodu też byli później prześladowani na różne sposoby. Zdjęcia, które Państwo widzicie, no tak widzicie, jak widzicie, no są słabo dostrzegalne. Są to zdjęcia właśnie z Księgi Pamięci Łomżyńskiej. Mamy tam codzienne życie, mamy tam kilka obiektów, zwłaszcza przepiękną, wspominaną wczoraj ze względu na swoją architekturę, wielką synagogę łomżyńską. I mamy tam różne, różne takie epizody z życia codziennego. Akurat Księga Pamięci Łomży jest przebogata, jeśli chodzi o ikonografię, o zdjęcia. Tu jest ich tylko dwadzieścia, w księdze są naprawdę setki. Także serdecznie zapraszam do lektury i zapraszam do poszukiwań tych ksiąg, które, tych dwóch, które już wyszły, czyli Bielska i Łomży, tych, które są w kolejce i będą wydawane, bo wnoszą one niesamowity ładunek emocji, ale przede wszystkim ogromną ilość wiedzy, która gdyby nie to, prawdopodobnie zaginęła. Serdecznie dziękuję.